Hej, cześć wszystkim ludzie, z tej strony kaaamilus, a to jest koniec wy 12 prac Heraklesa. Witam i zapraszam do oglądania. Dobra, lecimy już sobie z drugimi poziomami. 2.1 Podnóże Olimpu. Co musimy zrobić? Musimy ustawić wskaźnik. No dobra, otrzymamy kolejny bonus, pracuj szybciej. Dobra, gdzie my jesteśmy w każdym razie? Widzę, że już zaczynamy z dwoma chłopkami. Średni dom mamy. I co tu się dzieje w ogóle? Tutaj mamy magazyn. Tutaj mamy farmę. To jest... Materiały są. Musimy aż dojść tutaj. Widzę, że nie ma żadnej anakondy, kobry itd. itp. Dobra, w każdym razie lecimy tutaj. Wyzbierajcie to. Tutaj po drewienko pozbierajcie. Tak, dobra, tutaj chodź tu. Dobra, zbierz to przy okazji. Zaraz budujemy tą farmę. Dobra, mała farma. Mamy sporo żarcia, więc no problem. Trzeba możemy ulepszyć to za 4. Dobra, wy tutaj pozbierajcie. Tutaj markuję jednego. No to będziemy mieli ten jeden punkcik. Zrób tutaj, proszę cię bardzo. Szczelinę tutaj uzupełnij, żeby dojść do tych materiałów. Tutaj jest to jedzenie. Uschłe drzewo będzie, ale będzie też złoto. O, to będzie chyba łatwa mapka. Tutaj nie powinno żadnych problemów być. Żadne problemy nie powinny nastąpić. Tutaj mamy pracuj szybciej, możemy włączyć. Tutaj będzie złoto potrzebne, złoto jest dopiero tam. Możemy ulepszyć żarcie, ale jakoś nie potrzebujemy tego zbytnio. Dobra, weźcie szybciej. Ciśnijcie. Tutaj te uschłe drzewo załatwcie. Zbierać to, ale chyba te przyspieszenie, jeżeli w sensie chodzi o, żeby oni się poruszali, jest lepsze od tego pracuj szybciej. A tam zbierajcie cały czas, tutaj niech jeden może się ruszy. To też zbierz, stary. Dobra, mamy spokojnie. Chill out. Pełen magazyn do 30 możemy uzupełnić aż. Tego golda zbierzcie, potem musimy te wszystkie załatwić po drodze. Tutaj jeszcze macie, weźcie to. Tego perka użyjmy. No, może użyłem trochę w tym momencie. A ten już idzie tam zasuwać. A ten zajmie się któryś tym mostem. A drugi będzie tymczasem ogarniał tą górę.
No ten perk niestety użyłem w bardzo złym momencie. No, widać, troszeczkę zwalniał zaiste. Dobra, niech leci tutaj, tutaj Herakles rusza tyłek. Te drzewa chyba nie ma sensu ich tykać w ogóle. Bo tutaj dostaniemy 4 złota. A, nie ma sensu. Ale z 7 potrzebujemy, nie? To nie mamy żarcia w takim razie. Od razu użyjemy tutaj, żeby szybciej to żarcie przyszło. Tam są materiały. Dobra, i musimy teraz troszeczkę poczekać, aż nam przybędzie aż 7 żarcia, nie? Dobra, no to nic. Chwileczkę poczekamy. Tutaj nie będzie to długo trwało, nie? No jeszcze ten pasek musi się zapełnić. Zaraz to sobie zaznaczymy, żeby od razu polecieli z robotą. Odpoczywający Herakles. No, jeszcze raz. Gitarka. I potem dwójeczkę. O, niech się ktoś przeleci potem hajs, jak już wypadły. No, i idealnie. I będzie na złotym poziomie bez problemu. Jeszcze masz tutaj, żeby szybciej zrobił. No, i idealnie. No. Osiągnięcie pracy już dostaliśmy. Trzy osoby pracowały szybko w tym samym czasie. Rekord tam jakiś mamy? 6000. O, tutaj są świątynia Zeusa, cud kolejny. A ten mamy cały cud? Mamy cały posąg Ateny. Dobra, cały posąg Ateny nam się udało odblokować. Dobra, teraz róg obfitości. Ciśniemy 2.2. Zdobądź róg obfitości. Dobra. Tutaj teraz gdzieś jest pole tej laśni, jak ona się nazywa? Tutaj jest więzień, tak w ogóle. Tutaj jest warsztat, tutaj jest dopiero siedziba meduzy. Dobra. Siemy, zbierzmy od razu te materiały, które tu się znajdują. Farma, dobra, farmę lecimy oczywiście. Budujemy nawet jako pierwszą tą farmę. Musimy jakoś dostać się do tego tafacia, więc przejdziemy tą stroną prawdopodobnie. Nie wiem, czy tutaj Herakles ruszy swój tyłek za free. Bo tutaj jest tylko złoto z tej strony, dobra. Nie powinno być żadnego problemu. Tutaj jest ten róg obfitości.
Dobra, tutaj zbudujmy ten warsztat, zbudujmy sobie go, żeby zdobywać to jedno drewno co ten określony czas. No i zaraz dostaniemy się do tego chłopka, do więźnia. Nie wiem, czy potrzebujemy na tej mapie trzech ludzi do roboty, czy nie? Nie wiem, czy potrzebujemy teraz, czy nie. O, możemy teraz, mamy aż dwa odblokowane, biegnij szybciej i pracuj. Dobra, odblokuj ten kamor. No, pięknie go kopnąłeś. Odblokujmy tego chłopka. Teraz wszystko pójdzie sprawnie, zdecydowanie. Mamy troszeczkę mało żarcia, dlatego ulepszymy sobie to najpierw. Tak chyba troszeczkę szybciej leci w ogóle ten czas poziomu. Tak mi się wydaje bynajmniej. Mamy drugi poziom tego. Też czyli na razie nie opłaca się zasklepiać, chociaż zasklepmy to i się to damy do magazynu, zbudujemy sobie magazyn. Tutaj Herakles jest potrzebny. Tu by się przydało zrobić. Zapierdzielajcie szybciej, moi drodzy. Dobra, lećcie zbudować to. Ten naokoło musi niestety lecieć. Tą szczelinę musimy zablokować, żeby troszeczkę mniej czasu nam leciało. Dobra, teraz leci w tą mańkę, bo potrzebujemy troszeczkę drewna. Surowców. O, tutaj ten serek weź, zbierz. Chłopie. Tutaj są te owoce, sobie oczywiście zbierzemy. Tutaj do meduzy musimy się jakoś dostać. Tutaj ten, zasklepcie tą szczelinę, bo ona tylko przeszkadza, nam w ogóle nie jest potrzebna. Tutaj jeszcze jeden punkcik, żeby ten głaz się pozbyć go. Ale nie wiem, czego będziemy zużywać szczerze. Możemy na kolejny poziom w ogóle ulepszyć tą farmę. No nie potrzebujemy tego. Ten poleci sobie ulepszyć nam to. Może za szybko się pośpieszyłem, bo tak to byśmy mieli troszeczkę więcej tych dodatków, tak? Zaraz po 4 powinny być, tak. Dobra, są po 4. Nie mamy golda. Dobra, to musimy tutaj. Herakles musi zrobić, rozpierdzielić tu. I teraz tutaj pozbierać od razu to, a Herakles pójdzie sobie z tej strony i rozwali ten kamień. Z kolei. Zbieracie tą hesę? Dobra, zbieracie. Teraz budowa meduzy. Tak, dobra. Buduje to jakiś typek. No i ona będzie zaraz cisnęła. Pociśnij tego najpierw, meduza. Zasklep tą dziurę, tą też zasklepcie. Niektóryś tu się uda. Oczywiście szybciej troszeczkę chodźcie. Tylko domku nie lepszamy, nie ma potrzeby. Przynajmniej nie wyczuwam żadnej potrzeby, żeby go tam ulepszyć. Teraz bierzcie te. Tutaj niektóryś zbierze. Meduza niech tu się rzuci na tego. Pozbieramy tą kasę całą. A bo tu potrzebujemy sporo kasy tego rogu obfitości w ogóle.
Zatamujcie te wszystkie dziury. Meduza musi jakoś przejść. Właściwie niepotrzebnie ten ścinamy, ale dobra. Ciśnij, jego ciśnijcie. A, musimy most nowy jeszcze zrobić? Myślałem, że on już stoi przecież. Tutaj jest ser jeszcze, tutaj będzie złoto. Ale już możemy zebrać spokojnie. A nie, nie będziemy mogli. Musimy jeszcze pocisnąć tego Minotaura przecież, nie? No i dobra, i wszystko poszło pięknie, elegancko, miło i przyjemnie. Ona pocisnęła tego Minotaura, a my sobie idziemy po róg obfitości. No, Herakles zapierdziela do roboty. Oh yeah. No, odwalił szybko trzeci level. Yeah, udało się. Idealnie. Dobra, udało nam się kolejny poziom ogarnąć. Kolejna część schodu do Wielkiej Świątyni Zeusa. Teraz lecimy 2.3 wiszące mosty. Napraw most wiszący razy 3. Użyj rogu obfitości, aby czasowo podnieść zyski. Ale w jakim sensie więcej surowców? Jak będę zbierał, to od razu będą rosły, tak? Tutaj mamy dużo tego drewienka jest potrzebne, czyli jakieś żarcie by się nam przydało. Tutaj ten most zwodzony, tutaj są jakieś dziury, kurde, wielkie. To jest kolejny most. Dobra, zbierzcie tutaj. Mamy dwóch chłopków w ogóle na samym początku. Najpierw pozbierajmy sobie oczywiście te miejsca. To jest głaz. Tutaj jest magazyn. Dobra, lecimy z tym magazynem. Będziemy mieli więcej za te każde pierdółki. Odczekajmy, aż on to najpierw zrobi. Żebyśmy dostali 3 tutaj drewienka. Dobra. Teraz to jest bardziej opłacalny interes. Bo ten most tutaj musimy w tą stronę zrobić, tak? Dobra, tak, przede wszystkim tutaj tą małą farmę zbudujcie. I tutaj weźcie tę zniszczoną drogę. Ogarnijcie, moi drodzy. Dobra, będziemy mieli 8. No mi się wydaje, że ulepszymy sobie to. Dawaj, ulepszaj. Ten przy okazji zbierze tutaj 3. Tutaj mam dużo drewna, więc bez problemu sobie pozbieramy jeszcze. Zaraz użyjemy rogu obfitości. Oni tutaj te dwie drogi oskalpują razem. Dobra, dobra, dobra. Aha, w takim sensie. No nie, tutaj też jest, mamy więcej, dobra. No dawać, uda wam się. Będziemy mieli po 5 drewna tutaj. Z dwóch miejsc. Nie, nie, to najpierw olej, olej. Może zdążymy jeszcze? Nie, chyba się nie uda.
Dobra, niestety nie udało się. Tylko po dwa zebrali. Dobra, tymczasem tutaj sobie weźmy. Ten drugi niech ten most linowy odwali. Herakles, zapraszam. To jest potrzebny... O kurczę, Bela. Tutaj jaka jaskinia się okazało, że jest ogromna. Nawet zbierać to. Aha, to jest zniszczona droga. Aha, nie zauważyłem tego w ogóle. Dobra, zbieraj te materiały, zbieraj złoto, róg obfitości akurat się pojawił. Teraz możecie to zbierać szybko, żeby jak najwięcej rzeczy udało nam się zebrać. Ten tutaj leci już wydobyć. Mam nadzieję, że zdąży. Dawaj, ciśnij go, meduza. Zbierajcie tę kasę, ten most, bo ten też trzeba zrobić. Tutaj, żeby nam się szybciej szło, nie musimy naokoło chodzić, a nie? Pięknie, Herakles, gratuluję. Użyłeś mocy swoich bicepsów. Nie, nie potrzebujemy tego ulepszać. No, bo tam po 4 aż drewna będziemy zużywali, nie? Zrobi to ktoś w ogóle? Niektórych tam się skipnie z was. Średni dom mamy, tu już nie możemy go ulepszyć, widzę. Dobra. Ja też jakoś przyspieszyć bardzo, bo możemy tylko te więcej surowców kliknąć. Dobra, ten maniek szybko tutaj się skipnie po te rzeczy. Tam meduza niech ciśnie. Dobra, tam się skipnij, gościu. Ten duży most musimy też ogarnąć. Dobra, meduza. Ach, musimy najpierw jeszcze to zdobyć, dobra. Niech któryś tu weźmie obecnie te suche drewna, bo mnie denerwują. Jak widzę, że coś nie jest zrobione. Meduza, tak. Tam pociśnij. No i pięknie. Bo od razu tam ciśnijcie tutaj. Herakles niech ruszy tyłek. No, zapierdzielaj tym kilofem. Bo twój ziomek się nudzi.
Herakles, kurde, leży tylko na tym, nie? Tutaj mamy gold, musimy do niego się udać jakoś. Mamy w ogóle 24 te materiały aż w magazynie, nie? 27 teraz. Musimy dostać się do tego złota. Ja nie wiem, czy nam nie zabraknie jednego. Dobra, nie, tutaj mamy na szczęście stały przychód tego złota, więc no problem. I teraz oni tutaj się udają i naprawią ten most i elo morelo. Dobra, ty już stary jesteś obok, to weź tutaj przeleć się. Ten most ogarnijcie i będzie elo, wszystko zrobione pięknie. No to za każdy ten trzeba szczebelek robić osobno, patrzcie. Ej, bo nie zdążymy jeszcze. Nie no, zdążymy chyba. Zdążymy, no spokojnie. Wszystko w złotym czasie ogarniemy. No i elo. Pięknie udało się. A kliknijmy sobie jeszcze to. No, meduza poszła, wszyscy poszli, dalej idziemy. Dobra, i w tym odcinku to będzie na tyle, moi kochani. Na razie, hej, cześć, siemanko i pa pa.